Nie umiem się uczyć. Nie mam głowy do języków. Nie, nie umiem matmy. To, co właśnie usłyszeliście, to bardzo częste przekonania, które są nie tylko wśród uczniów, ale także wśród studentów. Przekonania, czyli swego rodzaju pewność. Pewność wobec tego, co nas otacza. I ja wiem, jak to brzmi. Trochę jakbym próbowała wam wytłumaczyć filozofię, ale chodzi po prostu o to, że przekonanie to coś, w co my wierzymy i wierzymy, że tak jest. Tylko przekonanie można zmienić i można nauczyć się uczyć, ale z czasem można się przekonać, że ani języki, ani ta matma, ani cokolwiek innego, co podstawicie, wcale nie jest taka trudna, jak się wydaje. Nad przekonaniami można łatwo pracować. Jak? Przeczytaj w opisie. A poza tym